Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei, wracamy do Batman Arkham Knight u mnie na kanale.
Alfred, analyze the militia forces, troop deployments, equipment, movements.
I
I want to know exactly what I'm up against.
I'll perform a full analysis of the occupying forces and report back shortly, sir. I'm everywhere.
tak, ostatnio Ace Chemicals wybuchło.
You might fool everyone else.
Mam wrażenie, że nie pierwszy raz w historii Gotham.
There's something different about you.
Dowiedzieliśmy się, że Batman jest zarażony Jokerem, dosłownie.
You're afraid. You've always buried your fears. Locked them away deep in your subconscious.
Nie potrzebuję tego, ale po prostu tak mnie tak rozproszył ten gościu.
Tell me what you know.
Darkness
All right, I'll talk. Just don't hurt me. Good.
you can't control. The cracks
Tak, ogólnie wracają ludzie człowieka zagadki, możemy zacząć ich przesłuchiwać i w ten sposób zaznaczać sobie zagadki na mapie. Dalej musimy je rozwiązać sami, ale wiecie, są na mapie. Ale tak, właśnie Ace Chemicals zostało zdmuchnięte z ziemi, Batman okazał się być jokeryzowany i teraz musimy złapać kontakt z komisarzem Gordonem.
Cops, paramedics, Coast Guards, traffic wardens, pest control, but never firefighters.
O Jezu. Stop, stop, Batmobilu, stop. Okej.
Tonight's a special night for you, man. You guys are crazy.
O!
He can't help it. When he starts collecting, he has to get the whole set. Yeah, I remember collecting baseball cards when I was a kid.
Słyszę...
Me too. Stumpy Jackson, the one card I never got. And look on the bright side, you get to make up for it now.
Huh.
I sure do.
Słyszałem strażaka. O, tam są. Zobaczmy, co możemy dla nich zrobić, co? Hello there. O, mamy gościa z nożem. Mamy też gości z pałkami elektrycznymi. Postaram się ich zniszczyć na początek. Nie, niestety Batman postanowił nie wycelować. Gości z pałkami... O, zdążę! Zdążyłem. Szlag cię. O, tak, gości z pałkami nie możemy atakować od przodu ani nic takiego. Ani nie możemy... Oj, muszę wyrobić sobie tempo. <laughs> Czemu to zrobiłeś, stary? Dobra. Giń. Wow, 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 panie. I nokaucik. Okej, nokaucik na mnie. Proszę, gro, zabierz mi ten tutorial na temat żelu, okej? Dobra, gościu ma kałacha. Nie na długo. Nie pamiętam nijak... A, dobra, już pamiętam. Jak sobie radzić z ziomeczkami, z tarczami, ja tak właśnie sobie przypomniałem.
Batmanie, czy mógłbyś... O właśnie, na nim się zalokować. Dobra. Cyk. Właśnie w ten sposób sobie radzimy z ziomeczkami. Nie! O! Okej. Czemu zblokowałeś mój specjal powalający? Ta walka, kurwa, bardzo mi nie idzie. Nie jestem z siebie zadowolony. O, dziękuję. Oczywiście, że chodziło mi o gościa z pałką, ale wiecie, nie można mieć wszystkiego. Obalony. To wszyscy? E? Teraz to wszyscy. To było paskudne. Absolutnie mi się nie podobała ta walka, ale jej strażak uratowany, tylko oby nie mówił kumplom, jak chujowo było.
Help me, please!
Za zrobienie dobrego uczynku moje życie się przywróciło.
Thank you. I thought I was dead for sure. Those animals.
Think. What do you remember about the attack?
The chief had us heading back into the city, searching for civilians. He said we weren't leaving anyone behind, and then from nowhere this fireball or something slammed into us. I must have blacked out. Next thing I know, one of these psychos is stubbing a cigarette out on me. Have you found the others? What about the chief?
I'm still looking. Wait here. I'll arrange for you to be taken to safety.
W sumie znalazłem do tej pory dwie osoby, więc no to nie tak, że jestem blisko czy coś takiego. Dobra, gadżety. Czas ogłuszenia, podwójny batarang. Gadżety szybujące. Tego nigdy nie używałem, jakoś nie rusza mnie to zbytnio. Strój Batmana. Obrażenia walki wręcz, kule. Ten knockout też mnie jakoś super nie rusza. Wzmacniacz wyrzutni haków. Fala uderzeniowa. Dobra, nie, po prostu dajmy sobie więcej życia. Po tym jak mnie sklepali ci randomi kolesie, to jakoś wolę nie ryzykować. O mój Boże, to jest festiwal niezręczności. Ta walka, teraz to wyjście z miejsca akcji. Nie, nie to, jakby... Zaraz pójdę zabić tego strażaka, żeby nie rozgadał nikomu, jakim frajerem byłem. Au! Motherfucker. Z dwóch stron naraz? Come on. E? A nie.
Okej, dobra, to jest akurat jedna rzecz, gdzie twierdzę, że gra leci sobie w kulki. Mianowicie de facto jedną z znajdziek w tej grze są te czołgi.
Clock tower unit destroyed.
Tak, generalnie jeśli chcecie wyczyścić sobie całą mapę, jeśli chcecie osiągnąć 100%, musicie zniszczyć wszystkie czołgi na ulicach Gotham.
Batman spotted in the cauldron. Chinatown unit destroyed.
Wiecie, co jakby nie jest złe, bo powiem tak, to, że te czołgi są na ulicach, to mi nie przeszkadza, bo fajnie, mamy co do roboty, nie czujemy się, wiecie, niepokonani w naszym Batmobilu.
Batman spotted, Chinatown.
To jest ważne uczucie w grze, żeby nie czuć się zbyt potężnym.
I'll crush you next time, Dark Knight.
Ale już uczynienie tego znajdźki, gdzie musimy chodzić i szukać, to jest średnie. Zwłaszcza, że ta gra ma dużo walk przy pomocy Batmobilu, naprawdę dużo.
What do you see when perched on high? Prey that no longer fears you. That dead may be that perils your own demise.
Strach na wróble też gada bardzo dużo shitu, jak na gościa, który siedzi ukryty za monitorem, nie?
I can't wait to see the look on his face when you tell him his daughter's been kidnapped. <laughs> And it's all your fault. This is going to be classic.
I've got to go. Batman's here. What's wrong?
Jim.
Come on, you're scaring me.
It's Barbara. She's been taken.
No, no, no. I spoke to her. She said she got out. She left hours ago.
Stay calm. We'll get her back.
Which one? Who's got my little girl?
Scarecrow. They took her from the clock tower.
All right, we need to go. There could be a clue, something that will lead us to her.
I'll follow. Stay in contact.
You've got to tell him it's your fault at some point, Bats. And the great thing is, I'll be standing right there when you do.
Dziwne, że po prostu nie wzięliśmy Gordona na bagażnik, nie?
Jim, I need you to stay focused. It's dangerous out there. Drive slow and let me deal with any trouble.
Why did I let this happen?
There's no way you could have predicted this, Jim.
It's my job to predict it as a cop and a father. The whole thing's gone down on my watch.
To musi być przesrane dla Gordona, jakby to nie pierwszy raz, kiedy Barbara znalazła się w ogniu krzyżowym
Up ahead, we got company. Who are they?
Militia, I'll handle it.
między Batmanem a jednym z jego villainów, nie?
Pursuing forces, this is Arkham Knight. Priority is to apprehend Commissioner Gordon.
Wiecie, o co chodzi.
I say again, priority is to apprehend the Commissioner.
Killing Joke się wydarzył w tym uniwersum, więc to nie pierwszy raz. Gdyby się nie wydarzył, to Barbara byłaby
I want him alive. Let nothing stand in your way.
na wózku.
Ogólnie wiecie, co jest strasznie jakby dziwne i przesrane, to jest taki trochę jakby, nie wiem, rant na niezwiązany z grą, ale tak jakby ogólnie teraz DC, zatrzymam na chwilę, a tak, zatrzymam grę, żeby nam dialog nie przeczytywały.
I can't keep them off forever.
Teraz jakby wiecie, DC jakby i wszyscy dookoła, Warner i w ogóle wiecie, Marvel, Disney, chcą zrobić z kobiet nie wiadomo co, wiecie, jakby odkryli, że kobiety istnieją i chcą je na pierwszym planie. A i oczywiście, jeśli chodzi o kobiety niedaleko Batmana, no to prym wiedzie, no Batgirl, ma Bat w imieniu, prawda, i w ogóle, więc jeśli chodzi o tą część DC, to ona wiedzie prym, a jednak, wiecie, pierwszą rzeczą kojarzoną z Barbarą jest to, że well shit, jakby jest na wózku, bo Joker ją kurwa postrzelił. Więc to jest takie bardzo dziwne, że jakby akurat z tej laski starałem się zrobić teraz nie wiadomo kogo, silną, niezależną kobietę nie do złamania ze wszystkimi. Nie mówię tego w tej grze, mówię to ogólnie o dzisiejszych czasach po prostu, że staram się zrobić z niej nie wiadomo kogo, mimo tego, że właśnie jeśli zaczniecie szukać informacji na temat Barbary Gordon, to prawdopodobnie jakby dwie pierwsze rzeczy, na które traficie, to pierwsze primo jest Batgirl, drugie primo została postrzelona i sparaliżowana przez Jokera. Więc jakby to kobieta, której głównym osiągnięciem jest bycie ofiarą, więc nie wiem, czy teraz, wiecie, jakby wyszła z tego dobrze, w dalszym ciągu była przydatna, co jest badass as fuck i w ogóle nie załamała się, jakby nie została wypchnięta z kart komiksu, ale no zbudowała swoją siłę na tym, więc jakby jednocześnie odbieranie jej tego, wiecie, bycia ofiarą, co jest jakby kamieniem węgielnym jej, fundamentem jej charakteru, to jest trochę po prostu dziwne. Dobra, autko zostało zniszczone.
That's it. That's the last of them. We're clear.
It's too dangerous, Jim. Get in the Batmobile. I'll take us to the clock tower.
Wiecie, o, czyli teraz na to wpadliśmy właśnie. W dzisiejszych czasach, gdyby ta gra wyszła, to by nie przeszło. Twitter by kurwa eksplodował, gdyby, o hej, mamy dziewczynę, która została porwana i potraktowana jako dźwignia, by osłabić silnego mężczyznę.
Just get us there in one piece, Batman. We're running out of time.
To by nie przeszło i to jest strasznie chujowe. Bardzo się cieszę, że ta gra wyszła w momencie, kiedy wyszła, więc och, dzisiaj była paskudna.
Sir, before you head to the clock tower, I thought you may like to hear the analysis of the Arkham Knight's forces you requested.
What have you got, Alfred?
I've set the Bat computer to analyze militia presence across the three islands and provide you with a real-time representation of the occupation strength in each zone.
As you can see, Miagani Island is heavily occupied, with a substantial drone ground force controlling the roads. Founders Island is the militia stronghold, protected by long-range radars and a missile launcher. I'd recommend keeping the Batmobile away from there for the time being. The remaining drone forces on Bleak Island have been redeployed to protect the clock tower, so expect significant resistance.
I to jest też nie tak, że tych dronów jest tylko 12 na tej wyspie.
Thanks, Alfred. I'm heading there now.
Nie, wraz z fabułą będą pojawiać się kolejne.
Sergeant! Yes, sir? The extraction squad's down. Take control of the clock tower drones.
I tak, to mamy taki klasyczny myk ze starych gier z otwartymi światami, gdzie zawsze był podział na jakieś strefy, czy wyspy, czy coś takiego.
Switching to manual control. I'll stop him, sir.
I tak, po prostu nasze dwie pozostałe wyspy są póki co zablokowane. Czekajcie. Wydawało mi się, że słyszę muzykę operową, a chyba tylko mi się wydawało. Więc tak, nie dostałem się tam Batmobilem póki co i nie mam tam zbytnio czego szukać.
Jim, the clock tower's surrounded. I'll clear the area. Let you know when it's safe to head inside.
You're losing drones, Sergeant. The movement on that thing, it's difficult to get a lock.
Och, szlag by cię. O! Wszedł krytyk. Tak, jakby krytyki są rzeczą, nawet w sekcjach z Batmobilem.
Lost a Rattler.
No i jak właśnie widzicie, jest sporo
He's using high-caliber rounds.
walki Batmobilem, więc naprawdę to, żeby jeszcze zrobić z tych czołgów znajdźki, to jest średnie.
Maybe tungsten carbide. Whatever it is, it's ripping us to shreds.
A dobra.
We lost the drone unit in the cauldron.
There are militia troops all over the clock tower, Jim. You'll be safe in the Batmobile. I'll let you know when the area is secure.
I'm not just sitting here while you go after those bastards.
Yes, you are, Jim. Barbara wouldn't want you to get yourself killed. I'll be in touch the minute I'm done.
The second.
Dobra. I teraz tak, mamy ziomeczków. O ile się nie mylę, nie możemy po prostu chyba wejść do wieży. Batman nas zgania za to.
It's not safe to enter without taking out the militia troops on the roof of the clock tower.
Tak. I tak, ponownie widzimy to. Kimkolwiek jest Arkham Knight, wie, że wieża zegarowa jest centrum jakby informacyjnym Batmana. O nie, Batmanie, czemu to zrobiłeś? My boy! My boy! Chryste panie, Bats, jakby zatrzymaj się kurwa przed krawędzią, co życie ci kurwa niemiłe? Dobra.
He's with us now, Batman. Sure as hell safer than being with you.
Dobra. Widzę medyka.
We're wasting our time. The bat's not gonna show.
Are you sure about that?
Gordon chick.
E? O nie, tutaj nie ma.
It's underneath us! In the floor!
No, sprawdzają.
Deploying thermobaric charge! Something down there! This'll flush him out. Deploying thermobaric charge!
O, come on. Nie myślałem, że będę aż tak szybko. Liczyłem, że szybciej się wsunę w...
You're dead!
A, no tak, zapomniałem o ekranach Game Over z Arkham.
Get up, Bruce! Get up!
O, teraz ci zależy, co? Tak, nie myślałem, że podejmę tak szybko do tego gościa. Ogólnie tak, to jest coś, co mówiłem przez poprzednie 3 części grania w trylogię Arkham. Za nic nie umiem się skradać w tych grach, jakby nie jestem dość cierpliwy chyba na to skradanie. Uwielbiam skradanki, uwielbiam jakby, wiecie, grać w nie i rozpracowywać, ale... O Jezu, i to, że Batman nie wylądował wygodnie na tej płytce, ach, to jest do kitu. Ogólnie powinienem mieć opcję... No, nieważne. Okej.
Just the one time. Wasn't enough for me.
Cyk.
Messed up, as they say. Guy's got issues. Serious issues.
Okej, Batmanie, czemu zrobiłeś to w ten sposób? Masz rozpylić żel na jego trupie. To bardzo proste zadanie w sumie.
He's taken one man, that means nothing. Tactically, he's still weak. Find him and break him.
You heard what the man said. Batman's here somewhere. We take him down. No mercy.
Którędy pójdziecie, ziomeczki?
It's too quiet. Report! Nothing to report. Nothing here.
O.
I think.
Nie, dobra, wejdziemy sobie wyżej.
I mean, nothing here. We'll be fine if we keep it tight and work together.
O, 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 mamy zasięg chyba.
We've lost the damn medic! What do we do now? We needed that medic!
I czemu nie mogę przeskoczyć na przykład na tą belkę przede mną? Czemu nie mam opcji przeskoczenia tam? To jest strasznie dziwne.
Get over here! I found someone! He's injured!
Ponownie nie mam opcji zeskoczenia na niego. O, mogę sobie zrobić coś takiego. Batman, rób, rób, że... O mój Boże, cóż za kurwa chaos. O! O, myślałem, że spadnie. Twoja broń jest moja. I kopniaczek. Ledwo kurwa to przeżyłem, ledwo.
Jim, the area is secure.
Nie mam do tego cierpliwości, nie mam do tego kreatywności.
Meet me at the clock tower.
Wszystkie opcje, które daje mi Batman, przytłaczają mnie totalnie. Wkurza mnie, że nie mogę płynnie przechodzić między, wiecie, niektórymi elementami otoczenia i tak dalej, wiecie. Po prostu. To skradanie nie jest dla mnie, definitywnie nie. Oho! To nie wieża zegarowa. O, tak, w temacie właśnie Killer Joke'u.
Colleen? Is that you again?
Candygram! Oh, don't pass out just yet. Come on. Show a little spine.
Ha! Joker joke.
<laughs> Just wait till your father gets home. He's going to be furious about all this mess.
I tak, wiadomo, że są wersje, wersje, wersje i wersje tej sceny. Są też różne domysły i inne jakby wiadomości podprogowe. Ogólnie tam w jednej wersji na przykład Joker po tym, jak postrzelił Barbarę, zdjął z niej ubrania i porobił jej fotki i potem porwał Jima i kazał mu je oglądać. Są jakieś sugestie, gdzie ją zgwałcił. Wiecie, jakby cały edgy stuff, który można wrzucić do tego typu sceny. Ludzie już to zrobili. Also, ja tak tylko powiem, w tym momencie Barbara była już Batgirl. To, że dała się zrobić w taki kurwa sposób, to jest jakby niegodne jakby osoby z Bat Family. Nie wiem jakby co za słabość fabularna ją w tym momencie dopadła, ale tak, w tym momencie Barbara była już wyszkoloną, w pełni sprawną, inteligentną, detektywistyczną Batgirl, tak, więc wiecie. Aha.
To się dzieje, kiedy zaciągasz swoich przyjaciół w naszą małą, wesołą grę. I tak. To jest fajne, te zmiany otoczenia są zajebiste.
Ah, nothing like a trip down old memory lane, eh, Bats? And now a front row seat to the main event. You would have thought old Jim Gordon had been through enough. First, some handsome young maniac cripples his daughter. Now he's blaming himself for her being taken. You really should tell him this is your fault, Bats. I'm sure he'll understand. I mean, it's not like you went out and got his daughter killed. Well, not yet, anyway. The night's still young.
Tego wczoraj wcześniej nie było.
Oh, God, no.
Jakby goddammit, Gordon, uczysz się od Batmana, nawet nie zauważyłem, kiedy wszedłeś.
This isn't your fault, Jim.
Of course it is. Crane's done this to get to me. I should have been here.
There's something I need to show you.
Ponownie bardzo dziwne tłumaczenie. On powiedział, że Crane zrobił to, by zajść mi za skórę i że powinienem być przy niej, a nie, że powinienem... A, dobra, nieważne.
We haven't got time. She's not like us.
Well... Czas na plot twist, Jim. Czas na plot twist.
She's strong, Jim. Stronger than you realize.
She works for you? This is all your fault.
I will find her.
Odważnie.
She's my family! My daughter! She's all I've got!
Well, każdy jest czyjąś rodziną, jeśli tak by na to patrzeć, Batman nie mógłby mieć współpracowników.
I never should have trusted you. Never!
W sensie, to wiem, że gustuje głównie w sierotach, ale no...
I'll do this on my own. Stay away from my family.
Jokes on you, już żadnej nie masz.
I think that went quite well, considering. Of course, I wouldn't have told him, but that's why it's so liberating being me. You've got a lot to look forward to, Bats.
Wiecie, jakby nie potrzebuję tego. Jakby ta scena z Gordonem była mocna i w ogóle i tak by zrobiła to, co miała zrobić.
I need to find out what happened to Barbara.
Ale już potem Joker mówiący mi, że okej, powinien się tym przejmować, to już dla mnie nie robi roboty.
They covered their tracks by disabling the clock tower security cameras. If I hack the municipal CCTV system, I should be able to monitor all access points to the building.
I tak, mamy tutaj wesołą minigierkę w poszukiwaniu rzeczy, które mogą przyciągnąć naszą uwagę. Tak, w tym momencie jakby goście rzucający mołotowami w okna nie przyciągną naszej uwagi. O, ale to już tak. A.
That's the Arkham Knight. He's got Barbara.
Przyszedł prywatnie.
Need to confirm which car he took her in. There. That's the vehicle they took Barbara away in.
To jest fajne, ponownie, praca detektywa.
Those tires are Amertek D60s. I can program the Batmobile to track their unique tread pattern. It'll lead me right to them.
I jednocześnie ta gra robi zajebistą robotę w dwie strony. Daje nam, graczowi, trochę podetektywować, ale jednocześnie, wiecie, nie robi z Batmana debila, który narracyjnie nie ma pojęcia, co robi. Nie, nie, jakby wiecie, my jakby zaczynamy właśnie badanie, a potem Batman odpala swoją wiedzę i dodaje wszystko to, co gracz zrobił do kupy. Złącza to w jedną całość. To jest bardzo dobre pisanie postaci na moje.
Lockdown Clock Tower. Authorization, Batman.
Nie wiem, czy to cokolwiek zmienia.
Now that I think about it, how did Scarecrow know to go after your IT department? I mean, I had no idea she worked for you when I shot her. I just got lucky.
Tak, faktycznie, jakby Joker postrzelił ją po to, żeby dorwać
Seriously, I was aiming for her head.
się do Gordona, a nie do Batmana. Huh?
Oh, if I'd only had a video camera when I swept Barbara off her feet. <laughs> Poor old Jimbo had to make do with a slideshow.
Dobra. I dobra, tutaj sobie zakończymy. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Trzymajcie się cieplutko, miłego dzionka i do usłyszenia w odcinkach Batman Arkham Knight u mnie na kanale. Pa, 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 pa!